Mamy zrobiony kciuk. Nitka już jest obcięta, została wyciągnięta, trzeba ją mocno docisnąć. Chowaniem nitek zajmiemy się później, zrobimy to wszystko razem. Na razie ją po prostu zostawiamy, ona jest zabezpieczona, nic się z tym nie stanie. A na dzisiaj w tej części zajmiemy się jeszcze zrobieniem tej części rękawiczki, która sięga od poziomu kciuka, ponieważ tu się zatrzymaliśmy w naszej głównej części, do pierwszego łączenia między palcami, czyli będziemy jeszcze robić rękawiczkę odtąd dotąd, czyli mniej więcej do łączenia między małym a serdecznym palcem. Jak to robimy? Przede wszystkim nie mamy żadnej nitki, ponieważ nitka, którą robiliśmy, została obcięta na końcu kciuka. Dlatego pierwsze, co musimy zrobić, to wziąć nitkę i ją sobie ładnie dowiązać od razu.